No i witajcie w Ogrodzieńcu, na szczęście nie deszczowym. Tam się naradzają kierownicy. Nie wiem, dlaczego jest tutaj kierownik Dawid, zaraz się dowiemy. Czemu taka duża roślinność jest?
Jaka duża roślinność?
No jak to?
Dużej roślinności nie widać, damy radę.
Jak to nie? Damy radę?
Arek ma kosę spalinową, zaraz wyciągnie.
Zaraz będziemy kosić, tak?
Tak, dokładnie.
Jesteśmy na terenie Ogrodzieńca, zameczek jest gdzieś tam niecałe kilometry, może mniej w linii prostej. Fajny zamek. Wracając do mapki. Zaznaczony teren to macie tutaj na czerwono. Jest geoportal, Google Maps, porównujecie z tym i wiecie, czy jesteście w terenie poszukiwań, czy już żeście poszli w maliny. Sygnały jeszcze są. Jest, dlatego jakby komuś by się znudziło tutaj, żeby nie miał sygnałów, to o godzinie 10 na mapce macie taki iksik niebieski. Tam będzie Dawid i pójdzie z osobami, które będą chciały na tą działkę następną. Tam na rogu osoby chętne w tamtą stronę pogrzebać. Co do pozwolenia, jest one do końca roku.
Nie było mnie 3 godziny, bo jestem zmęczony, ale w sumie teoria Arka jest taka, że po prostu starość, tak?
Dokładnie.
<laughs> No więc większość jeszcze jest, gdzie tam w lesie są. A tu krucyfiks, czy co to jest?
Jakaś ozdoba z łóżka, nie łóżka, z płotu, nie płotu, jakieś coś czegoś.
Rokoko jakieś.
Tak.
No, a tu jakieś takie obozowo się zrobiło, nie? W tej części tu.
Średniowieczny papciok.
Arseniaczek. Fajny.
Miniaturowa pieczątka.
Młody znalazł i co to będzie?
Przywiózł chyba z gabloty zginął.
Który wiek? A mówią, że tu z gabloty Tomek wziął wczoraj. A ten... A z który wiek?
Trzeba zobaczyć, jaki ten rok.
No to ty nie wiesz, że...
A skąd ja mogę wiedzieć? Ja się nie znam.
Ostatnie miesiące tej zgody, więc chcieliśmy jeszcze spróbować. Nie było nas 3 lata, nie wiem, czy o tym wspominałem. No, jestem w nie najlepszej formie, nawet nie wiem dlaczego. Po prostu takie zmęczenie już pracą. No, ale idę zobaczyć, bo widzę, że jeszcze niektórzy wytrwale chodzą, już prawie 12, więc może coś mają w kieszeniach, w torbach. Ale widoczki na tej Jurze, czy są znajdki, czy nie, klimat Jury już tutaj się daje we znaki. Z tamtej strony to myślałem, że to jest jakaś katastrofa, a tu jest taki wielki pas, jakby coś jechało, nie? Czy...
Tak mi się wydaje, że tutaj coś...
Ja już wiem, to byli obcy. I oni właśnie, o właśnie pod liną, tu gdzie największe zakłócenia są w sumie. Podejrzenie monety. Jedno ujęcie chociaż na żywo zrobimy, nie?
Prehistoryczny kapsel.
A, no to masz monetę. Patyna jest. Zielone widzę.
No zobacz, drutów, nie drutów.
No dużo jest.
Nie, no pole ma potencjał.
Nie widziałem jeszcze, ile tam inni w Kalfasie złożyli, ale no pole ma potencjał i co tu zrobić, ja wam opowiem, bo są plany wokół tego pola, ale zobaczymy jeszcze, dzisiaj będziemy się namyślać, zresztą nie wiadomo, czy to w ogóle będzie się dało zrobić, co chcemy tutaj zdziałać. A może wybierzemy inne miejsce. Nie wiem, może Koniecpol. I znowu mamy eneolit.
Tam już w kiwecie jest ciekawsze.
<laughs> No to zawsze wychodziły takie jakieś rzeczy z bramy może, nie?
Nie wiem.
Mogłoby być. Samosiejki gdzieniegdzie. Coraz trudniej tutaj, natomiast tutaj w końcu są... Ja cokolwiek filmuję. Jestem tak wykończony już tym tygodniem, że...
Trafiłeś coś?
No coś jest, no to fajne to. To fajne, a tu z tych rzeczy nie widzę na tej kamerze, ale PRL, plomba.
Plomba.
I co to, guzik jakiś? Ten tutaj, tu.
Kalesonek.
I zrobiłem krótki rajd jeszcze na sam koniec poszukiwań, bo 3 godziny mnie nie było. Przeteleportowałem się do Sosnowca, no ale za to przywiozłem sałatki, więc jestem usprawiedliwiony. Poza tym jest fajna pogoda, chciałem nadmienić. Skibidibidi pam pam. No tak to tutaj wygląda ładnie, ale za dużo porośnięte jest gdzieniegdzie. Samo rozoranie niestety chyba już nie wchodzi w grę. A, bo miałem nie mówić, dopiero potem miałem powiedzieć, co zamierzamy tu robić. Ale to później, na sam koniec filmu, który będzie chyba bardzo krótki. Bardzo, bardzo. Plomba detektorystów, tak?
Nie, inna branża, twoja.
Szwedzka plomba?
Nie, jak czemu tylko twoja branża, mówię.
No to ja najwięcej to...
W środku co pisze?
Pieprzy PKP, no. To co mogę sobie wziąć, tak? A 21 to co to będzie?
Stacja właśnie, czyli jedzie ze Szczakowa do Sosnowca chyba, wiesz?
Ja nie pracuję na kolei, ale ja pamiętam, że Szczakowa to był taki klimacik, tam na pewno jeszcze jest fajnie tak.
Sentyment został. Sentyment został.
Lokomotywownia tam jest niedaleko, jest bardzo dużo torów, w ogóle podkładów i... <laughs> No. Czyli Tomek nie znalazł znaleziska dnia, to jest znalezisko dnia, tak?
A to ja nie wiem, co to...
A część tam w lokomotywowni już przed tym.
Arku, bo placu zaraz tu braknie, jak wszyscy przyjdą.
Zagrał. A to jest coś.
To będzie z tego?
No, jednak.
To jakiś orzełek chyba.
Z muszkietu?
Jeśli nie wystarczy wam to, co widzicie, to patrzcie na to. Poszukiwania na piątkę. <laughs> Czyli co, zakładamy zrzutkę na rozoranie pola, tak?
Tak.
To 6 zł już mamy. A to, proszę państwa, było z czasów, kiedy Sosnowiec był cesarstwem. I co tutaj jeszcze wychodzi? Co tu jeszcze wychodzi?
I...
Łuseczka, łuseczka.
To nie. Nie obcięte jak odlew był, odlewali kulki, wiesz, tam czy tam do jakiś pocisk, to są pocisk jest po prostu tylko jeszcze nieobrobiony.
Aha.
I przyjechali bohaterzy ze średniowiecza, z czasoprzestrzeni. I co tam macie?
Same skarby, aż trzeba było busem przywieźć.
Bus skarbów, proszę państwa, tego jeszcze nie było. Co Dawidzie, pokaż, bo mam mało materiału, żeby było chociaż 8 minut filmu.
Guziki masz tutaj. Były.
Klucz, fenole.
Pierścionków było. Patrz, już nóg jest.
O, guzik mam ładny.
O, pięknie się mieni.
Ja Kopernik.
Pięknie. No to dawaj jeszcze, dawaj jeszcze z 10 takich, no.
Mikołaj.
No wiesz, bo mi mój ego, ale...
O, ale to dzisiaj naczepała.
Pierścionek.
Kopernik.
Ja nawet nie wiem, co tam jest, bo nie widzę, wiesz?
Pierścioneczek jeszcze.
No to jest fenol jakiś.
Ale czy to widać?
20 zł.
Nie wiem. O jest, teraz się wyostrzyło pierścioneczek.
No właśnie tak mi
I to ten, i to w lesie tam było wszystko?
To jest jakiś...
Tak.
Tak.
Tyle monet?
Guzik akurat tu pod liniami, nie?
Nie, tamta moneta właśnie nie wiedziałam, co to jest, bo taka gruba.
No, no ładnie.
Tak?
To?
To jest
No.
No to masz widzę SDR-y, to
Mhm.
międzywojnie z lasu,
jest...
No, z lasu, z lasu.
czy z pola? Las.
Poniatowski.
Na skałce
Ładnie wyglądają.
Poniatowski.
Aha, czyli coś
dwie sklejone razem były, no.
Fajna.
fajnego.
Tak, 18.
Piękne.
A jakie ty miałeś?
To jest
To
Mhm.
wczesne cesarstwo sosnowieckie.
ten kalpas też na WKZ idzie?
Piękne.
To ulubione twoje.
No.
Ja, tutaj to są inne.
Co to jakiś kocur?
Na górce.
No, tyle monetek.
No to jest ten.
Co mnie tam, kurde,
Z lasu.
Leśne skarby.
stresuje?
Mhm.
Dzięki, na razie.
Na razie, ho.
Mogę iść, bo...
Cześć.
Tak.
To jakiś kolce blaszki.
Wezmę gwoździa i to porysuję.
Tak.
To jakiś kolce.
Kelner, no. Przystawki?
A ładny, ładny.
Homary są? Film będzie na środę, więc słowo na środę, Arku.
No co tutaj mamy? No znowu coś powychodziło. Pole przyczepane przez nasz jakieś klamerki, współczesne monety, krzyżyki, bozia, pierścionek, ołowiu trochę, więcej ołowiu, kuleczki, guziczki, plomby powychodziły, oczywiście jak zawsze jakieś łuseczki. No i tak jak mówiłeś już, że obozowo łyżeczki.
No trochę tak się zrobiło tutaj, no.
No i wszystko. O i ładny arseniaczek też jeszcze.
Arseniaczek, który to, bo jest bardzo razi słońce, wiesz mnie?
To jest, widzisz?
O, tutaj.
To jest arseniaczek.
A, to no.
No tu jakiś taki guziczek ładny z orzełkiem też.
Oj.
No
No, a to Dawid przyniósł z lasu.
tak, z lasu. O, jeszcze drugi jakiś pierścień, ring.
Pokaż, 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 pokaż.
To wszystko odpustowe.
O, no. No.
I tyle z tych.
Czyli co? Co będziemy tu myśleć? No, nasze plany. Zaraz opowiem o planach.
Plany to zobaczymy.
Bo takie, no...
Na razie nie ma co mówić o planach, trzeba mieć pozwolenia, żeby dalej działać.
No tak, to zaraz wam powiem, co chcemy i zobaczymy, czy się uda, bo mamy ostatnie pół roku tutaj, no, papier.
Tak. Pozwolenie, tak.
I jest kilka dni później, środa, bardzo dużo się dzieje i chcę wam powiedzieć, co z tym ogrodzieńcem żeśmy planowali i co może będziemy robić, a także co będziemy robić w najbliższą sobotę, ale dzisiaj bardzo dużo się dzieje i muszę iść na tyły, żeby tam w spokoju to jakoś nagrać, tym bardziej, że mamy chyba skoszone, więc zobaczymy, jak to wygląda. A więc Ogrodzieniec, Ogrodzieniec, już wszystko mówię, no skoszone jest, także możemy tutaj chwilę pogadać sobie. Niestety tam tak wieje, że żeby mnie było dobrze słyszeć, to tutaj jestem w Czarnej Wołdze, a więc Ogrodzieniec, jakie były marzenia, plany, a jaka będzie rzeczywistość? No więc Ogrodzieniec, jak pamiętacie, 3 lata temu po prostu było wielkie tam zatrzęsienie, bo dwie siekierki były, chyba obie są teraz w Muzeum Śląskim. Jedna z eneolitu, druga z epoki brązu. Mówiłeś dzisiaj, że nie jesteś spełniony. Ponoć.
Ty wiesz, co to jest?
To też ma, ale tak
No, dobra, dobra, w porządku.
Pierwszy raz coś takiego
kilo z epoki.
Dzięki.
Tu mi daje do myślenia, że to jest ostre, a poza tym nie jem nic.
To jest siekierka i to nie jest epoki brązu, tylko jest starsze niż epoka brązu. To jest starsze i to będzie miało z 6000 lat.
Jestem w ostrym szoku.
No to jest mega znalezisko.
Potem minęło 3 lata. No i teraz wróciliśmy tutaj, bo nie było innej opcji. W miarę ta roślinność tam przynajmniej częściowo była załagodzona, żeby można było w miarę poszukać. Co prawda znowu te linie energetyczne powodują no, utrudnienie pracy detektora. Natomiast wracając do tematu, powstał taki pomysł, żeby to pole tam skosić, jeżeli by trzeba było, no i przede wszystkim przeorać. Natomiast zgoda jest ważna jeszcze tylko do końca roku, więc żeby to było, żeby kilka razy zrobić tam wypad i jeszcze, no bo jest to taki potencjał, bo teraz, jak widzieliście właśnie jeszcze wracając, no to całkiem to dalej jeszcze to pole trochę oddało, a mimo to, że już jest niby nie powinno, nie? No ale coś jeszcze oddało, więc jakby się to przeorało i w kontekście tego, co udało się wcześniej tam znaleźć, no to jest jakby wizja i perspektywa, że coś mogłoby być. No ale niestety zgoda jest, wracając do tematu, zgoda jest tylko do końca roku, a więc musieliby to teraz przeorać, żeby ziemia sobie trochę poleżała, tak przez lato, no i na jesień by trzeba było zrobić, nie wiem, 2-3 wypady może i żeby to już zamknąć. I teraz pytanie, czy po prostu koszt tego przeorania, czy jest to, jaka to jest kwota, będziemy się dowiadywać. Na razie złożyliśmy zapytanie w ogóle o zgodę, czy możemy to zrobić, no bo to przecież nie jest nasza własność. Zgoda jest, no ale własność jest gminy chyba. Mogę coś przekręcić. A więc temat jest rozwojowy. Mnie bardzo zależało, no ale teraz jak tak rzeczywistość dochodzi, że to może potrwać, to nie wiem, czy jest jakby większy sens na 2 miesiące może się wyrobimy, żeby jeszcze tam podziałać. No, wydaje mi się, że jest sens, ale zobaczymy, jak nam pójdzie w ogóle najpierw uzyskanie zgody w tym temacie, żeby można było, a potem trzeba będzie szukać kogoś, kto podejmie się tej usługi, żeby to przeorać i zobaczymy kosztowo w ogóle, jak to wygląda. Mniej więcej się dowiadywałem. Mamy oddolną chęć, żeby coś tutaj podziałać jeszcze z tym tematem. Zobaczymy, jak będzie. No a w tym tygodniu, to znaczy w sobotę, ostatni mini zlocik, taki półmetek tego roku, bo później mamy przerwę przynajmniej 2,5 miesiąca wakacyjno-urlopową, jakąś tam różną i raczej nic nie będzie się w tym okresie działo. Najwcześniej wrócimy pod koniec sierpnia. Także jeżeli macie chęć, to jeszcze są wolne miejsca. Sobota, Bierawa, obóz francuski, kierownik Arkadiusz, specyficzne poszukiwania.
Byliśmy tam rok temu z Odynem, no sporo wychodziło tematów tam, ale no to wiecie, to jest, no jak mówię, specyficzne poszukiwania, no nie takie łatwe i przyjemne jak na polu, że wiecie, nic nie przeszkadza. Na pewno roślinność nie jest idealna, ale sprawdzone, bo kierownik Arkadiusz kilka dni temu był i mówi, że jest spoko, jeśli chodzi pod kątem barachła, które tam rośnie, że jeszcze nie rośnie na tyle, nie? Także to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dużo się dzieje, idę im tam pomóc, bo po prostu z każdej strony jest gorąco, no ale to dobrze, bo chyba o to chodzi, nie? Trzymajcie się i do zobaczenia.